Dobra. Zaraz jedziemy z tym tematem. To położymy tu. Telefon z tyłu. I powinienem zjechać. Dobra, jeszcze cztery minuty. Szukujemy sobie robaczka. Tam białego. Pineczkę. I czerwoną pineczkę. Koszyk nam uciekł. Co się stało? A, sznurówkę. No to jak zwykle. U mnie jak zwykle. Zawody się nie zaczną, bo ja już mam problemy. Kurwa mać, nie wierzę po prostu. Ja pierdolę. Zawsze tak mam. Dobra, odzyskałem haczyk. Ale robaki są złom. Nie, haczyk już jest wygięty. Naprostujemy go.
Hops. Już jest git. Dobra, nie chcę się przykładać. Kurwa, robaki mi spierdalają. Dobra, trzeba będzie robaki przełożyć. Powrotem. Do pudełka. To jest miska mokra i robaki uciekają. Jeszcze z powrotem do pudełka. Dobra. Niech będą. O ósmej będzie strzał, czy nie? Będzie, tak? No to dobra. Jak będzie, to G. Dobra, zaczynamy. Tą nierówną walkę, jak zwykle. Z resztą wręcz. Kurwa, ale daje. To dopiero początek. Idę się przejść, coś nagrać, bo i tak nie biorą. No i Marek będzie wciągał kija, to krzycz.
Ale to jak zjesz obiadek, dobra?
No i to nic. Nic.
Jednego złapał u was, nie? Tak, to...
Młody ma dwa.
Dwa już?
Leszcza i płotkę.
Smacznego.
Dziękuję.
Nie Boczek, zapalić coś? Niewymiarowego.
O, to dobrze, to dobrze.
Wymiarowego? <laughs> Łap! A nie śpisz. <laughs> Pierdolę. No i co, miałeś coś? Nic. No. Panie Sebastian, jak sytuacja? Brat, miałeś branie?
Tak, to fajnie.
Ja pierdolę. U nas jest taka kaszana, że szok. Ale...
Jak tu nikt nie ma ryby, to kurwa u was dobrze.
Ale młody przypierdolił leszcza i płotkę ma.
Reszta już ma?
No. I to jest, no Sebastian Galanty, ten leszczyk.
Dobrze.
No to ja ci oddaję, rzucam.
No nie wiem, brano kurwa.
A gorącym jak skurwysyn.
A myślisz, że mi kurwa zimno jest?
Ja zaraz się rozbieram, pierdolę.
Ja już jestem o, no, cały mokry, kurwa. Ale zajebało, kurwa, ale zjebałem.
Przypony nie ma za krótkich? Mierzyłeś sobie?
Nie.
Mierzyłeś czy nie mierzyłeś?
Nie mierzyłem.
Co?
Nie, znaczy, no, pod pięćdziesiątkę.
No, żeby nie było lipy. Bo to są, wiesz, mistrzowskie to wiesz. A Grzesiu jak tam?
Nie wiem.
Żaba jak tam? No, no to, je, no to jesteś już drugi. Nie, w młody ma leszcza i płotkę.
Jeden taki mi spadł jeszcze nie.
No. No ale coś siekolwiek dzieje, a tam kurwa u nas jest padaczka totalna kurwa, nie? Ani brania, ani kurwa robaki wystane, nic kurwa. Teraz zacznę dalej rzucać, no bo tu widzę, że bliżej jest chujnia.
Młody daleko rzuca?
Wiesz co, no ja rzucam dwadzieścia osiem, no to młody może ze trzydzieści pięć, do czterdziestu więcej nie. Tak mi się wydaje.
Chujnia to będzie jak to zielone podpłynie to. to, to.
Gdzie? Ja już zielone tam mam u siebie. Bluzka już jest kurwa do prania.
Dlatego na zawody się z czarnych przyjeżdża.
<laughs> No ja akurat za białą pierdolłem, nie?
Ja, ja raz tylko trochę białych przyjechałem. Nie. To trzeba kupować wtedy najtańsze podkoszulkę w jednorazowej.
Masz tu fajki na wierzchu?
Mam, a w ogóle mam mało.
A to dobra, to...
Ja pierdolę, jaki syf tu idzie.
Ja już taki syf mam już od pół godziny.
Też tak ci się długo na...
Tak, tak, no głęboko jest, no. Ale teraz sobie przełożę koszyk i wezmę tego drugiego kija, rzucę dalej. Tam mam ustawione czterdzieści osiem, to chuj, zobaczymy na tym czterdzieści osiem. Dzisiaj odcinek będzie krótki. Dzisiaj odcinek będzie krótki, ryba nie bierze. Jest tutaj obok jeden leszcz płotka. Ja mam jednego małego krompiksa. Drugi mi spierniczył do wody, bo przeciął mi przepon. Zobaczcie, jaki jest glut. Zobaczcie. Sos jest tak brudny, że szok. Masakra. Tylko pogoda dopisuje dzisiaj. I nic więcej. Jest porażka totalna po prostu. Do trzynastej łowimy. O trzynastej waga, obiad i do domu. Nie wiem, czy się cokolwiek co zmieni. Rzucam cały czas na trzydziesty metr. Miałem jedno branie, no to złapałem, drugie branie uciekł. Pod, wcześniej rzuciłem na czterdziesty ósmy metr. Było branie, spierniczyłem. Później przerzuciłem się na trzydziesty, ale nie wiem, czy znowu nie zacznę rzucać na czterdzieści parę. No masakra jest po prostu. Żyłkę wyciąga ten glut, no zobaczcie. Mm, masakra jest. Chynchy, nie chynchy. Porażka. Porażka totalna. Zmieniłem sobie ustawienie. Zmieniłem sobie ustawienie, bo tam jest chujnia. Chuj, siedzenie na tym kurwa fotelu to jest do dupy. Ustawiłem sobie po prostu tak. I wygodniej się siedzi i tak dalej, bo niewygodnie wcześniej było.
Jak się dorobię kosza, to będę siedział na koszu. Chyba że znajdę sponsora, który mi zasponsoruje kosz. Może być używany. Chętnie przygarnę. Jeśli komuś jest niepotrzebny, piszcie w komentarzach. Chętnie pod niego podjadę i go zabiorę, będę na nim siedział i starał się coś łowić. Na razie łowię w ten sposób, bo inaczej było mi bardzo niewygodnie. I usiadłem sobie za barierkami. Jest nieduży skos, ale było niewygodnie. Miałem pod ręką zanęty, robaków i całej tej reszty. I dlatego stwierdziłem, że będę łapał w ten sposób. Falka jest. Jeden krompik jest. Wygrać to już nie wygramy, chyba że się stanie cud. I złapę jakiegoś Moby Dicka. Nie wiem, zobaczcie towaru, ile było narozrabianych. Pokażę wam w ogóle, co robiłem. Coś takiego daliśmy do zanęty. Tutaj melaskę, wanilię. Nie wiem, czy dobrze widać. Tutaj kolejny specyfik. Kolendra. Oczywiście ziemia. I czarnego sensasa Gold coś tam, coś tam. Jo, robaki się ruszają, jest dobrze. Jest teraz ruszył się wiaterek. Od dłuższego czasu nie jest tak gorąco, bo wcześniej to była porażka. Dobra, siedzimy dalej. Moi drodzy, osiem minut do końca. Dwa jazgarze. Jeden krompix, jeden uciekł, bo mi się wypiął. Tutaj urwał mi przypon i uciekł. Szału nie ma, opaliłem się niesamowicie. Zanęty zostało sporo, jak zwykle. Ale to ją wysuszymy i zostanie następny raz. Wieje troszkę, falka, te sprawy. Więc szału nie ma. Nie nagrywałem, bo nie było za bardzo co nagrywać. No, widzicie, cały czas tak wieje. Niektórzy się już zwijają. Niektórzy się już podali godzinę przed, pozwijali sprzęt i tak dalej. Ja się do ostatniej minuty, bo to w ostatniej minucie może być złoty strzał. Wątpię wręcz. No i co? O kurde. No i co, moi drodzy? Do następnego. Mam nadzieję, że następny wyjazd będzie udany i coś nagram. Jak byliśmy ostatnio z Alanem i z Szymkiem, to tam leszczyka zapaliśmy ładną wzdręgę dwadzieścia dziewięć centymetrów, ale to kamery nie zabierałem, bo mówię, rekreacyjnie jedziemy, nie zabieramy. Zresztą zawsze jeździmy rekreacyjnie, ale nie zawsze łapiemy. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się do następnego, dajcie znać w komentarzu, że jesteście razem z nami na naszym kanale Wędkarski Czas. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się.